Następne. Zostały jeszcze trzy takie kody i wzorce. Wzorce iluzji, kody, które zacierają prawdę duszy. Jeden. Iluzja. On się zmieni, jeśli będę przy nim. Przekonanie, że miłość wszystko uzdrowi. Nawet jeśli on niszczy, jeśli on się niszczy, rani, zdradza. To nie miłość, to zależność karmiczna, która karmi się twoją wiarą w cud. Dwa. Iluzja. Dusze są połączone, więc to musi być, yy, być na zawsze. Tak, dusze się spotykają, ale nie każda relacja dusz ma być związkiem na zawsze. Czasem dusza przyszła cię przebudzić przez ból, a nie zostać z tobą na zawsze. Trzy. Iluzja duchowa. Jeśli cierpię, to znaczy, że jestem głęboka duchowa wybrana. Bolesny kod, który wiąże duchowość z cierpieniem, męczeństwem, smutkiem. Prawda jest taka, prawdziwa duchowość przynosi spokój, nie dramat. Musisz to wiedzieć, tak? Chociaż to też zależy, co masz w portrecie indywidualnym, tak naprawdę. Ehm, w misji i jak wykonać misję. Cztery. Iluzja misji. <clears throat> Moim celem jest go uzdrowić, ocalić, przebudzić. Kiedyś to mogła być twoja misja, ale dusza nie musi się poświęcać w nieskończoność. Jeśli musisz się wyniszczyć, by ktoś się obudził, to już nie jest twoja misja, tylko więzienie karmiczne. Pięć. Iluzja rozwoju duchowego. Ja już wiem, ja, wie, ja jestem ponad to. Gdy ego duchowe zasłania cień i ból, człowiek nie słucha, nie przyjmuje lekcji. Taka osoba staje się zamknięta na prawdziwe światło, bo wszystko racjonalizuje wyższą wiedzą. Wzorce ego. Cichy wróg duszy, który udaje świadomość. jeden. Ego ofiary. Wszyscy mnie krzywdzą. Ciągłe poczucie bycia pokrzywdzoną, karmienie pola walki, nieustanne przyciąganie ataku. Dwa. Ego zbawiciela. Ja wiem lepiej, ja pomogę, ja was uratuję. Osoba przyjmuje pozycję wyższości duchowej, ale z poziomu rany, kontroli, nie światła. No ego to nie jest światło. Trzy. Ego dumy duchowej. Ja wszystko przepracowałam. Osoba przestaje się uczyć, nie, nikogo nie słucha, uważa się za wyżej e, wibracyjnego guru. W rzeczywistości zamyka się na własny cień i ucieka przed sobą. Tak naprawdę nawet na jakimkolwiek poziomie jesteś rozwoju duchowego, cały czas od życia dostajesz lekcję, tak? Na takiej zasadzie. I każda lekcja, em, ta nawet mocna, krzywdząca, to z niej musisz wyciągać wnioski, tak? Z niej się uczysz cały czas tak naprawdę. Nie da się być na, na nawet jak jeżeli jesteś, powiedzmy, na tym oświeceniu, tak? Na takiej zasadzie, to i tak dostajesz lekcję od życia, żeby się czegoś jeszcze bardziej nauczyć. O to chodzi, tak? Żeby też móc pomagać innym, jeżeli ty to przepracujesz. Cztery. Ego przetrwania. Muszę kontrolować wszystko, żeby nie cierpieć. Nadmierna analiza, brak zaufania do procesów, odcinanie się od przepływu. To ego, które nie, nie ufa duszy, tylko próbuje wszystko przewidzieć.
Następnie karma rodowa, ciężar, który nieświadomie przyjmujesz. jeden. Zapis lojalności. Ja też muszę cierpieć jak ona. Gdy babcia, matka, prababka bądź ojciec, dziadek, pradziadek mia- miały złamane serca, samotność poronienia, dusza to przyjmuje. Bez oczyszczenia kobieta powtarza to samo. Zdrady, przemoc, ból. dwa. Zapis niedokończonych historii. Ród miał utraconą ziemię, dziecko ukochanego, ukochanego. Fortunę. Ty niesiesz próbę naprawienia tego. Dusza wraca do podobnych sytuacji, by cofnąć ból, ale bez świadomości, tylko powtórka. trzy. Karmiczne pole rodu. Ofiara, kat, wybawiciel. Córka przyjmuje rolę matki, ofiary, syn przyjmuje złość ojca, kata i tak dalej. Jeśli nie zostanie to przecięte, ród się nie uwalnia, tylko powiela cierpienie. cztery. Zapis. Nie wolno mi, mi mieć więcej niż oni. Jeśli babcia pracowała całe życie za grosze, a ty chcesz zarabiać lekko i dobrze, dusza może to sabotować. Jak mogę mieć więcej, skoro oni nie mieli nic? Co z tym zrobić? Zidentyfikować, które wzorce są aktywne. Iluzja ego, lojalność, cierpienie, karma. Zrobić rytuał rozpoznania prawdy i przecięcia iluzji. Oczyścić się z rodowych lojalności, wzorców cierpienia. Uziemić własne ja, żeby działać z duszy, nie ego. Wprowadzić afirmację prawdy i suwerenności i pracować nad sobą cały czas.